Atrakcyjny i unikalny wygląd nie tylko może pomóc nam w życiu codziennym i w relacjach międzyludzkich, ale może też sprawić, że zamienimy go w lukratywny biznes. Światowej sławy modele i modelki podpisują wielomilionowe kontrakty z różnymi markami. Taka praca wymaga jednak wiele wysiłku i szczęścia w tym, jaką urodę odziedziczymy w genach. Dziś pokażemy Wam kilku szczęściarzy, którzy są bardzo młodzi, a już mają zagwarantowaną karierę w showbiznesie. Poznajcie kolejne dzieciaki o niezwykłym wyglądzie. Zapraszam do oglądania.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Momoka Kurita. Japońska modelka Momoka Kurita, pomimo tego, że jest stosunkowo nowa w tej branży, już doświadczyła, jak to jest być uwielbianą przez wielu. W 2016 roku pojawiła się na zawodach wyścigowych jako modelka i bardzo szybko zdobyła dużą popularność. Niestety pojawienie się dziewczyny na tak dużej imprezie wywołało mieszane relacje i słowa krytyki. Mężczyźni podczas tego wydarzenia obsypali Momokę komplementami, nie podejrzewając, że miała ona zaledwie 12 lat. Po tym wydarzeniu wiele znanych marek skontaktowało się z modelką, aby podpisać z nią kontrakt. Wielu ludzi jednak twierdziło, że stroje, w jakich dziewczyna występuje, są zbyt wyzywające jak na tak młodą osobę. W odpowiedzi na te komentarze Momoko stwierdziła, że po prostu będzie robić to, na co ma ochotę. William Franklin Miller. Ten dzieciak z Australii ma zaledwie 15 lat i już podpisał umowę z Netflixem. Jego historia jest prawdziwym przykładem tego, jak jeden post w mediach społecznościowych może zmienić życie człowieka z dnia na dzień. 4 lata temu japońska blogerka przypadkowo natknęła się na profil Williama w internecie. Postanowiła podzielić się jednym z jego zdjęć ze swoimi obserwatorami. W ciągu zaledwie kilku godzin kilkadziesiąt tysięcy osób udostępniło to zdjęcie, a liczba obserwatorów Williama drastycznie wzrosła. W 2016 roku został on uznany za najpiękniejszego chłopca na świecie, a dziś ponad milion osób śledzi jego profil na Instagramie. Większość jego fanów pochodzi z Japonii i Chin. Wynika to z faktu, że William ma bardzo subtelne rysy twarzy oraz duże oczy, podobnie jak postacie z anime, które są popularne w tych krajach. Obecnie William bardzo udanie rozwija swoją karierę. Występuje w licznych reklamach i gra w serialach. Przykładowo kilka lat temu pojawił się w australijskim programie telewizyjnym o tytule Jack Irish, po czym otrzymał wiele propozycji od reżyserów z całego świata. Istnieje duża szansa, że w niedalekiej przyszłości zobaczymy go w jakimś pełnometrażowym filmie.
Lauren Londa. Olsang to określenie dobrze znane w Korei Południowej, oznaczające dosłownie piękną twarz lub przystojniaka. Termin ten odnosi się do szczególnego rodzaju azjatyckiego standardu piękna, charakteryzującego się delikatnymi rysami, idealnie gładkiej skórze i dużych oczach. Taki wygląd w Korei jest niezwykle popularny. Wizerunek tej dziewczyny z Kanady idealnie pasuje do koreańskiego pojęcia piękna. Lauren ma zarówno przodków z Korei Południowej, jak i z Europy. Już w wieku 11 lat brała udział w wielu profesjonalnych sesjach zdjęciowych, a na Instagramie śledzi ją dziesiątki tysięcy osób. Co ciekawe, sześcioletni brat Lauren również zdobył ogromną popularność w mediach społecznościowych. Wszystko przez swoją anielską urodę. Fani twierdzą, że gdy dorośnie, stanie się wielką gwiazdą K-popu. Anastasia Knyazeva. Nie jest tajemnicą, że urodę Słowianek od zawsze podziwiano we wszystkich zakątkach świata. W 2017 roku ta ośmioletnia dziewczynka pochodząca z Rosji, według jednego z najbardziej znanych brytyjskich czasopism, została okrzyknięta najpiękniejszą dziewczyną na świecie. Nastia zaczęła podbijać świat mody, gdy miała zaledwie 2 lata. Obecnie jej blog ma ponad 1 milion obserwatorów. Zagrała w kilkudziesięciu reklamach różnych marek, została ambasadorką kilku firm, a także występowała w telewizji. Rodzice dziewczynki to zwyczajni Rosjanie, którzy nigdy nie byli związani z żadnym biznesem. Jak twierdzi jej matka, piękno nie będzie trwało wiecznie, więc życie Nastii nie ogranicza się wyłącznie do sesji zdjęciowych. Rodzice pilnują, aby Nastia uczyła się dodatkowo tańca, malowania i śpiewu. Arya Bilgin. Zapuszczanie długich włosów dla wielu może być problematyczne. Trzeba o nie dbać, czesać, stosować odpowiednie środki, no i wytrzymać, gdy wiatr zawiewa nam je prosto w twarz. Arya proces zapuszczania długich włosów ma już raczej za sobą. Ta dziewczynka nazywana jest australijską roszpunką, ponieważ urodziła się z bujnymi włosami, które były tak długie, że zakrywały jej uszy. Obecnie, gdy patrzy się na Arię, ciężko stwierdzić, ile faktycznie ma ona lat. W wieku 2 lat miała tak długie włosy, że zakrywały jej całe plecy. Dziś Arya ma już 3 lata i mimo młodego wieku pojawia się już na okładkach wielu międzynarodowych czasopism, jak również współpracuje z dużą agencją modelek. Zagraniczne firmy i marki walczą o to, aby móc podpisać z nią kontrakt. Rodzice Arii twierdzą, że od małego dziewczynka musiała stosować profesjonalne produkty do pielęgnacji włosów, takie jak maski i odżywki, ponieważ bez nich nie można było ich rozczesać. Sekret jej niesamowitych włosów leży w genetyce, ponieważ jej matka w dzieciństwie również miała piękne, długie włosy.
Kristina Pimenova. Pochodząca z Moskwy, mająca zaledwie 13 lat, Kristina Pimenova jest już znana na całym świecie jako top modelka. W swoim krótkim życiu zdążyła już pracować z takimi markami branży kosmetycznej jak Dolce Gabbana czy Fendi. Choć nie skończyła nawet podstawówki, już zarabia miliony. Dziś młoda rosyjska modelka mieszka w Los Angeles, gdzie przeprowadziła się 3 lata temu, aby podpisać umowę z lokalną agencją modelek. Oprócz pracy jako modelka, Kristina wystąpiła już w kilku filmach, między innymi u boku aktora Gérard Depardieu. Alonzo Mateo. Alonzo Mateo stał się prawdziwą ikoną mody dla tysięcy obserwujących, gdy miał zaledwie 5 lat. Jego mama pracuje w redakcji czasopisma modowego i pomaga swojemu synowi. Wybiera dla niego stroje, w których młody chłopak robi sobie zdjęcia. Choć wydaje na nie dużo pieniędzy, to jak sama twierdzi, wszystko zwraca się z nawiązką z kontraktów, jakie jej syn podpisuje. Oczywiście niektórzy twierdzą, że rodzice Alonzo uczą go złego wartościowania. Uważają, że chłopak, gdy dorośnie, będzie cenił tylko rzeczy materialne. Jego rodzice jednak twierdzą, że do niczego nie zmuszają chłopaka. Mówią, że chłopiec po prostu lubi taką pracę. Jordyn Reinle. Idealnie ułożone gładkie włosy, nieskazitelne rysy twarzy i wyraziste oczy. To cechy, jakimi charakteryzuje się lalka Barbie. Dla tej dziewczyny ta postać była nie tylko zabawką, ale również wzorem do naśladowania. Jordyn ma zaledwie 7 lat i jest już jedną z najbardziej popularnych dziecięcych modelek w Stanach Zjednoczonych. Współpracuje z największymi amerykańskimi markami. Jej kariera, jak to często bywa, rozpoczęła się od zwykłego postu na Instagramie. Matka Jordany opublikowała zdjęcie córki, które przyciągnęło uwagę tysięcy osób, które błyskawicznie rozprzestrzeniło się po sieci i dotarło do ważnych osobistości w świecie mody. Jade Weber. Choć obecnie ta 14-letnia modelka mieszka w Los Angeles, to jej pochodzenie jest zupełnie inne, a zarazem dość dziwne. Jest Francuzką, która urodziła się w Hongkongu. Jade od małego zajmowała się tańcem i podczas swoich licznych tournée zwiedziła prawie cały świat. Dziewczyna kilka lat temu wkroczyła do branży modelek przez czysty przypadek. Jej bracia wybrali się na casting do agencji modelek. Fotograf, który robił im zdjęcia, zwrócił jednak uwagę na Jade. Zrobił jej sesję zdjęciową i wysłał do swojej siostry, która prowadziła agencję. Dzięki temu przez zwykły zbieg okoliczności dziewczyna szybko stała się istotną figurą w świecie mody. Obecnie ma ponad 600 tysięcy obserwatorów na Instagramie i pracowała już z takimi markami jak H&M i Fitch.
Anna Pavaga. Ta dziewczynka pojawiła się na ponad 30 okładkach międzynarodowych czasopism o modzie, mając zaledwie 9 lat. Młoda modelka rozpoczęła karierę w branży mody przez czysty przypadek. Gdy miała 2 lata, jej rodzice poszli na rodzinną sesję zdjęciową. Fotograf, który robił im zdjęcia, był pod tak wielkim wrażeniem urody Anny, że poprosił o pozwolenie na udostępnienie zdjęć w swoich social mediach. Po kilku miesiącach rodzice dziewczynki otrzymali liczne oferty od różnych agencji reklamowych. Dziś Anna pracuje dla kilku agencji modelek jednocześnie. W Rosji, we Włoszech i w Niemczech. Czasopisma modowe okrzyknęły ją jedną z najpiękniejszych dziewczyn na świecie. Promowała już takie marki jak Givenchy, Dolce Gabbana czy DKNY. Mimo swojej ogromnej kariery matka dziewczynki twierdzi, że córka prowadzi normalne życie. Chodzi do szkoły, uczy się tańczyć i ma wielu przyjaciół. Na sesje zdjęciowe jeździ tylko podczas świąt i w weekendy. Rodzina oszczędza pieniądze otrzymane z kontraktów, aby spełnić marzenie Anny o otwarciu dużego schroniska dla bezpańskich zwierząt. Trzymamy kciuki, aby jej się udało. Na tym kończymy ten odcinek. Dajcie znać, która z tych młodocianych piękności zrobiła na Was szczególne wrażenie. A może sami mieliście jakieś doświadczenie jako modele i modelki? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!